Wymiana zgarniacza listwy zgarniającej w Golf pięć plus. Wydawało się trudne, a jest to bardzo proste. Podważamy z dwóch stron płaskimi śrubokrętami spinkę i za moment mamy na wierzchu. Oczywiście to nie zawsze wychodzi tak łatwo, jakby się mogło wydawać. I proszę bardzo. Tak wyglądają już wymontowane spinki, gdzie wchodzi kołek, który rozpycha całą spinkę. Tu mamy uszkodzone poszycie, z której przekładamy właśnie cały ten zgarniacz do nowego już pomalowanego elementu. Spinek mamy pięć, jak widać na filmie. Ostatnia jest w tym miejscu. Tak wygląda listwa zgarniająca po wymontowaniu. Volkswagen Golf pięć plus.